Witam wszystkich, z tej strony Szaman, Survivor Group. Dzisiaj znajdujemy się w miejscu nietypowym, ponieważ na plażach Zatoki Meksykańskiej, a konkretnie w South Padre Island, no to jest praktycznie zaraz przy granicy z Meksykiem. I w dzisiejszym filmiku pokażę Wam technikę tropikalną, aczkolwiek która może być w Polsce stosowana, ale tylko w bardzo ciepłe dni letnie. Tutaj praktycznie w każde. <clears throat> To będzie technika. Skorzystamy sobie z faktu, że jesteśmy na takiej szerokości geograficznej, a nie innej i słońce nam daje pod naprawdę ładnym kątem, promieniem. Korzystamy też sobie z tego, że mamy słoną wodę w oceanie i w ten właśnie sposób, mając ocean, sobie spróbujemy tą wodę morską, która jest niezdatna do picia, jest dużo, dużo bardziej słona niż w Bałtyku, sobie uzdatnić do picia. A jak to zrobimy? Używając tak zwanego solar still. A jak to zrobimy? W prosty sposób. Wykopiemy sobie dołek, do którego nawrzucamy, w tym przypadku akurat ręczników, aczkolwiek może być to wszystko, namoczone wodą morską. Jeśli wody morskiej nie destylujemy, <clears throat> to na przykład można sobie pozyskać w ten sposób wodę z roślin przez transpirację, albo namoczyć wodą brudną materiały, aby sobie ją zdestylować. Prawda? W tym wypadku pozbywamy się soli z wody. O to nam głównie chodzi. Tak więc wykopiemy sobie dołek, do środka wrzucamy tkanin namoczonych wodą morską. Na środku, na samym dole dołka umieścimy nasze naczynie, w które ma nam spływać nasza czysta woda. Od góry zakryjemy to folią przezroczystą w tym przypadku, aczkolwiek może to być też folia NRC albo inne improwizowane materiały, które są po prostu wodoszczelne. Najlepiej tak, żeby przechwytywał ciepło od słońca, od promieni słonecznych, które się wytwarza, taką chcemy sobie zbudować w środku szklarnię. I teraz tak, co się będzie tam działo? Woda, która będzie w naszej tkaninie, będzie parowała. Para będzie szła do góry. Będzie się skraplała na naszej płachcie. I teraz trzeba zrobić taki tylko trik, żeby na środku położyć jakiś obciążnik, żeby płachta była w najniższym punkcie nad naszym kubkiem. Wtedy woda, która się skrapla na płachcie, będzie sobie płynęła, płynęła, płynęła do najniższego punktu i kropelkami spływała do naszego kubeczka. Dobrze, nie będę tutaj więcej mówił teoretycznie, bo zaraz to będziemy robić i wszystko Wam pokażę już, kiedy będzie technika wykonywana. Tak więc widzimy się, jak już dołek wykopię odpowiednich rozmiarów. Wyłożę go namoczonymi materiałami. W środku będzie stał już kubeczek i będę przykrywał wszystko już folią. Tak więc, cóż, zapraszam. Dobra, jak tutaj widzimy, przygotowałem sobie dołek.
Mniej więcej takich rozmiarów, nie musi to być nic wyrafinowanego. Taki dołek jak najbardziej wystarczy. Po środku sobie wykopałem taki jeszcze kolejny taki mały dołeczek na kubek, żeby nam do góry nie wystawał, bo on jest dość, dość wysoki. Dołek ma być na tyle duży, żeby nasączone wodą morską materiały zmieściły się dookoła kubeczka, ale jednocześnie nie były na tyle wysoko, żeby dotykały folii, która będzie rozłożona w ten sposób na płask. I teraz tak, jak już to wszystko będzie rozłożone, to sobie obciążę na samej górze, spróbuję użyć tych muszelek do tego celu, tak aby najniższy punkt folii znajdował się nad kubeczkiem, aby para, która się skrapla na naszym plastiku, żeby sobie w postaci już wody pitnej, destylowanej wody, schodziła na sam dół i skapywała nam do naszego kubeczka. Tak więc cóż, widzimy się zaraz, jak wszystko już wstawię i jeszcze raz wszystko omówię, a potem widzimy się już, jak wody trochę nam się zdestyluje do picia i po prostu dalej będę omawiał temat. Cóż, zapraszam. Dobra, tak to mniej więcej wygląda już po wstawieniu. Tak więc co tutaj widzimy? Jest dołek, na środku nie widać już go, ale jest kubek. Dookoła niego są obłożone materiały w taki sposób, żeby były jak najbliżej kubka, ale też żeby były jak najbardziej rozłożone, prawda? Żeby jak najszybciej parowały, jak najszybciej pozbywały się wody. Dobra, teraz wezmę kamerę i Wam pokażę z bliska, jak to wszystko tutaj funkcjonuje. Z bliska Wam pokażę, jak to wygląda mniej więcej tutaj przy tym plastiku, w ten mniej więcej sposób. Tutaj już widzicie, jak się woda skrapla. Może ja postukam parę razy, to zobaczycie. O, widzicie? Woda już się tam powoli zaczęła skraplać i po jakimś czasie będzie nam spływać do naszego kubka, który jest pod obciążeniem. Tutaj akurat nie znalazłem na tyle ciężkiego kamienia, żeby to zrobić, więc użyłem piasku, a po środku piasku wbiłem taką jakby większą muszę, aby ten punkt najniższy był jak najmniejszy, żeby to nam rzeczywiście miało szansę dobrze kapać. No to teraz cóż, <clears throat> przy tym wietrze będę musiał pilnować co chwila, żeby nam mi to nie zasypało piaskiem, wtedy nie będą docierały promienie słoneczne i po prostu będzie wolniej parowało. <clears throat> Dlatego co jakiś czas trzeba tutaj sprawdzać, czy piaskiem nie jest to przysypane. I tak trzeba pielęgnować właśnie tą destylarkę, czyli ten solar still. W takim razie czekamy na efekty naszej destylarki i widzimy się, kiedy już odrobinę w kubku wody z naszych ręczników się uzbiera. Zapraszam. W oczekiwaniu na efekty naszego pierwszego Solar Stilla pozwoliłem sobie wstawić drugiego. Tutaj cały czas trzeba pilnować, żeby ten piasek nie spływał na dół co jakiś czas. Chodzi tu o to po prostu, jak w pierwszym solar stillu miałem taką sytuację, musiałem to odgarniać, ponieważ plastik dotykał już do kubka i uniemożliwiał tym kropelkom, które tutaj widzicie. Mam nadzieję, że zaraz jakaś poleci, bo już zaczyna się tutaj skraplać te małe kropelki w większe krople. O, uwaga, leci, leci. O, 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 i idzie, idzie, o, i poszła. I mamy kropelkę do kubeczka, na 100% spadła, bo to była dość szybko leciała, tam jest dość nisko, tam już woda jest nagromadzona, więc <clears throat> na pewno do kubeczka spadła. Dlatego po prostu trzeba pilnować, żeby folia nie dotknęła kubka przypadkiem, bo wtedy ta woda będzie uderzała o krawędź kubka i spływała do piachu po ściance kubka, więc to nas nie interesuje. Dlatego po prostu trzeba regularnie pilnować tych solar steeli. Ten działa jak najbardziej ok, oczywiście ma wady, jest wiatr, jest suchy piach, nam leci ten piach trochę do solar steelu, nie jest to dobre, no nie jest to solar steel idealny, ale nawet taki działa i jest w stanie nam zapewnić trochę wody na ileś tam czasu. Tutaj wstawiłem drugi, zaraz go ogarnę, bo on jest dość świeży, zaraz go ogarnę z tego piachu. Jak zauważyliście przy tamtym, podsypałem taki lekki wał z mokrego piachu od strony wiatru i jak widać trochę to działa, tutaj tego wału nie ma i jak widać no, sytuacja jest trochę gorsza. Zaraz to opanuję, ale na razie chcę Wam powiedzieć taką bardzo, bardzo ważną rzecz, że nigdy nie polegajcie na, albo to już powiem do kamery, podczas gdy moje solar stile pracują dla mnie na wodę, to muszę Wam powiedzieć jedną rzecz, żebyście nigdy nie polegali na jednym solar stillu. One nie są idealne i ilość wody, jaka no, są w stanie nam zapewnić, nie jest, na pewno nie jest wystarczająca niż taką temperaturę potrzebujemy spożywać. Dlatego nigdy nie polegamy na jednym solar stillu. W mojej ocenie tak przynajmniej 10 sztuk przydałoby się, żebyście mieli na takiej plaży rozstawionej, taką jakby farma wody sobie zróbcie i oczyszczajcie w ten sposób wodę morską do wody pitnej. <clears throat> Jak już pozyskamy wodę pitną z tych solar stillów, to ja jeszcze omówię, co należy z nią zrobić, ponieważ, albo powiem już teraz, ponieważ taka woda destylowana jest ok, ale na krótki okres czasu. Jak będziecie pili non-stop wodę destylowaną albo deszczówkę, to zaczną was łapać skurcze i będziecie odczuwali niedobór minerałów. Dlatego jeżeli mamy mniej więcej <clears throat> tyle wody, ile pozyskamy w kubku, to przyjmuje się, że na litr wody mniej więcej pół łyżki wody morskiej niefiltrowanej się dolewa, tak aby uzupełnić sole i minerały w wodzie. Jest jedna taka muszelka napełniona wodą morską, niefiltrowaną i powinno być ok. Tak więc cóż, widzimy się, jak już będziemy w końcu tej wody trochę mieli i ostateczne kroki wykonam, czyli doleję odpowiednią ilość wody morskiej niefiltrowanej, wypiję ją na waszych oczach i na tym się pożegnamy z tą dzisiejszą techniką survivalową. Zapraszam.
Dobra, nasz nowy solar still, ten nowszy, już wchodzi w pierwszą fazę takiego skraplania, czyli już widać pierwsze krople, które się formują, takie jakby strugi, tutaj płyną tych kropel, spływają w dół do naszego kubeczka, który jest pod piachem i pod naszym takim jakby środkiem ciężkości, czyli pod muszelką wypełnioną mokrym piachem. W miarę to zdaje egzamin. Tymczasem przejdźmy się do Solar Stillu numer 1, czyli tego starszego, <clears throat> i zobaczmy, co tu się dzieje. Tutaj faza skraplania już jest w jak najlepszym, że tak powiem, rozkwicie. Już nasze kropelki są uformowane, co chwila jakaś jedzie. O, tutaj na przykład widzimy, co chwila jakaś jedzie już do kubeczka. Idzie, idzie, idzie. Poszła. Może pomożemy tym, tutaj ładne są krople, może im trochę pomożemy, żebyście widzieli. O, trochę popstrykam. O, widzicie, co się dzieje? O, płyną jak złe. Dobra, zaraz to będę odkrywał, jeszcze tylko obstukam wszystkie te kropelki, żeby jak najwięcej było w kubeczku, żebyście widzieli. No potem może nawet odkryję tamten, chociaż w tamtym to pewnie będzie jeszcze mało. No i oczywiście dalsze rzeczy omówię i się na dzisiaj pożegnamy. Dobra, w takim razie widzimy się, jak już będę odkrywał nasz solar still. Tak więc odkrywamy sobie nasz solar still. Tyle, ile mogłem, to tutaj napstrykałem, żeby woda jak najbardziej spłynęła z tego, co już się osadziła. Tak więc teraz, no i zobaczymy, ile nam tej wody wyszło. Sprawdźmy. Dobra, odkryłem sobie nasz solar still. Minęło, no, nie więcej niż półtorej godziny destylacji. Nasze tutaj ręczniki są już prawie suche. Woda na pewno trochę wsiąkła w piach, trochę kropelek na pewno odparowało tutaj do piachu, który się znajduje w tym miejscu i wsiąkło. Dlatego sprawdzimy sobie, ile nam wyszło wody. Na półtorej godziny było mniej więcej tyle, no to sobie jak będziecie uzupełniać wodę w ręcznikach na bieżąco, no to pomnóżcie sobie, prawda, razy mniej więcej 7, 6, bo tyle mniej więcej trwa dzień, gdzie to można efektywnie wykorzystywać. No to w miarę z jednego solar stilla tyle będziecie mieli dziennie. Dlatego to, co powiedziałem wcześniej, te 10 solar stillów to jest minimum, żeby sobie zrobić dowolnie ze szmat, ze roślinności. Bardzo dużo wody lać non-stop do piachu co chwila, żeby ona parowała i żeby nie zdążyła wsiąknąć, żeby parowała i się skraplała do naszego kubeczka. Są różne techniki.
Ja akurat zaimplementowałem technikę z materiałem. Dlatego cóż, dobra, to na taką ilość wody, tak jak mówiłem poglądowo, wlewamy dosłownie minimalną ilość wody morskiej, minimalną, do takiego czegoś to kropla by wystarczyła, żeby uzupełnić po prostu mikroelementy i minerały w wodzie. Ja to zrobię, tutaj użyję jakiejś muszelki. Zatem spróbujmy sobie naszej wody, którą nam udało się sprokurować za pomocą Solar Stillu. Tutaj mam dosłownie minimalną ilość wody morskiej w tej muszelce. Sobie dosłownie kroplę wleję. O, nawet mi z palców ściekło, ze dwie. O. Na taką ilość to wystarczy, żeby ta woda już została przez organizm odczuta, a nie się przez nas przesączyła jak przez sito. Dlatego, no cóż, ja sobie tą wodę wypiję, zobaczymy, jak ona smakuje, czy jest, powiem wam, niestety wam tego nie mogę na filmie zademonstrować, ale wam powiem, czy jest słona, czy słodka. W wodzie nie odczuwam nawet grama soli. Ta kropelka jest niewyczuwalna. Troszkę może piasku, ale to makroelementy, to zdrowe. No dobra, to pozyskałem sobie wodę z oceanu za mną, z Zatoki Meksykańskiej, która normalnie do picia się nie nadaje. Jest dużo bardziej słona niż w Bałtyku, a już ona się nie nadaje do picia. Tak więc, no sami widzieliście, ile tej wody było przez półtorej godziny mniej więcej. No to sobie powiedzcie, ile przy takiego jednego solar stillu będziecie mieli dziennie. I sobie odpowiedzcie na pytanie, czy wam wystarczy taka ilość na cały dzień. Dlatego, tak jak mówiłem wcześniej, tych solar stillów, kiedy mamy dostęp do wody morskiej, robimy tyle, ile nam tylko starczy materiałów, ile nam tylko starczy możliwości, prawda? Ponieważ i zabieramy się to od razu po wystąpieniu sytuacji survivalowej, od razu się za to zabieramy. Ponieważ to jest po prostu bardzo ważne, odwodnienie w takich warunkach to jest rzecz bardzo prosta. Na początku można się tak bardzo łatwo złapać, że się pić nie chce bardzo w takiej temperaturze, co jest dziwne. Idziecie spać, potem się budzicie, wszystko jest niby w porządku, ale jak próbujecie usiąść, to wam się kręci wszystko w głowie, nie możecie wstać, nie możecie nic zrobić, i tak musicie pilnować i tak musicie próbować kilka razy. Ja mi się to zdarzyło dosłownie parę dni temu, jak tutaj się jeszcze nie zaaklimatyzowałem, bo mamy teraz mniej więcej tak na oko, nie mam termometru przy sobie, ale jest ze 35-38 stopni Celsjusza, coś w ten deseń, plus wiatr, więc to naprawdę bardzo łatwo odwodnienie, nie ma problemu. Dlatego no, mam nadzieję, że ta technika nigdy Wam się nie przyda w sytuacji survivalowej, takiej prawdziwej, aczkolwiek zachęcam do treningu i do ćwiczeń, zwłaszcza w taką pogodę, jeśli w Polsce też taka pogoda występuje, zwłaszcza nad morzem, próbujcie, warto to mieć przynajmniej parę razy zrobione, żeby przynajmniej raz zrobione, żeby w sytuacji, kiedy będzie potrzebne, żeby już wiadomo było, z czym to się je. Dlatego cóż, tradycyjnie, dzięki za oglądanie. Widzimy się przy okazji kolejnego filmu z kolejną techniką survivalową.
Jeśli macie jakieś pytania co do tego solar stillu, to zadawajcie je w komentarzach, postaram się odpowiedzieć. Odwiedźcie nasz fanpage na Facebooku, obejrzyjcie też nasze pozostałe filmy na naszym kanale. Oprócz tego zapraszam na naszą stronę internetową, no i oczywiście na szkolenia. Dlatego cóż, dzięki jeszcze raz za oglądanie. Widzimy się przy okazji następnego filmu z następną techniką survivalową. Trzymajcie się, cześć!